W dzisiejszym odcinku pieski są uwięzione na jednym czanku i będą musiały się dostać na sam dół, aby wejść do endu, żeby pokonać smoka. Chwileczkę, gdzie ja się znajduję? To jest jakiś malutki blok. Ej, chwilę, tutaj jest jakaś tabliczka. Macie 30 minut na pokonanie smoka albo zginiecie. Co? Dlaczego? Chwilę, gdzie jest mój przyjaciel? Pimpek, ty śpisz? Pimpek, wstawaj!
A, niam, niam, a kto mnie budzi? Co się stało, Luczek? Gdzie my jesteśmy?
To jest jeden chunk i bloki są tylko pod nami.
Co ty mówisz? To jest niemożliwe! A gdzie jest reszta świata? Ja go nie widzę!
Nie wiem, on się zaciął. Jeżeli pokonamy smoka, to wtedy to się wszystko nam uda i wrócimy do normalnego świata. Dawaj, Pimpek, musimy oczywiście pokonać smoka. Patrz, tu jest jakieś pierwsze oko kresu.
Co? Ale mamy farta. Nie wiem, ale wydaje mi się, że musimy znaleźć ich chyba więcej na tym całym czanku.
Tak, i wydaje mi się, że end portal może być gdzieś na dole, a tutaj jest portal do Netheru, musimy się do niego dobudować.
Ej, to jest świetny pomysł! Ja już zebrałem drewno i weź te deski. Musimy się tam podbudować, żeby lepiej zobaczyć ten jeden chunk.
Tak, Pimpek, ale wiesz co? Wydaje mi się, że najlepiej zrobić crafting i wykopać na przykład piasek albo ziemię, żeby oczywiście się tam bardzo łatwo dostać, więc ja w tym momencie robię łopatę i Pimpek, mamy 28 minut, a w przeciwnym razie giniemy, więc musimy naprawdę się skupić.
Co to ma być? Czemu akurat 28 minut? To jest dosyć mało jak na zabicie smoka.
No tak, i czekaj, tutaj jest przecież jakaś skrzynka, nie widzieliśmy jej nawet, czekaj, otworzę ją i yo, tutaj jest jakieś jedzonko i nawet mamy książkę i sadzonkę. Pimpek, daj mi całą ziemię, jaką nazbierałeś i ja pójdę zobaczyć, co znajduje się tutaj. Może w taki sposób oszukamy trochę grę i zobaczymy, co znajduje się tutaj pod tym chunkiem, bo musimy oczywiście się stąd wydostać.
To jest świetny pomysł. Zobacz, tam na pewno będzie skrzynka i czekaj. Ej, widać chyba stąd całego chunka, nie?
Tak, widać wszystko i patrz, tutaj jest oczywiście nether portal, do którego wejdziemy, ale stąd widać wszystko, tak, i tu jest jakaś skrzynka na dole, widzisz to?
Tak, a tam jeszcze niżej jest takie różowe coś. To jest ametyst. I czekaj, czy przy tym nie widzę jakichś diamentów?
Co? Diamenty przy ametyście? Tak, tutaj są, widzę je, Pimpek, doskonale, mamy 27 minut, nie wiem, czy uda nam się oczywiście pokonać smoka.
Ale spokojnie, na pewno damy rady. Ja mam jeszcze troszkę dirta i patrz, jesteśmy. Wow, widać stąd wszystko!
Tak, Pimpek, widać całego czanka, będziemy musieli zejść aż tam na dół, ale tutaj jest portal do Netheru, którego musimy wypełnić. Musimy to zrobić naprawdę bardzo profesjonalnie, żebyśmy oczywiście przeżyli. I wiesz co, Pimpek, ja zrobię nam narzędzia, żeby wkopać się już w ziemię, a ty zrób może farmę.
O tak, zrobię farmę, tylko musisz mi dać ziemniaki, bo ja nie mam żadnych.
Spokojnie, Pimpek, możesz też niszczyć trawę, żeby wypadły nasionka w taki sposób.
A masz rację, pszenica jest najważniejsza, ale Luczek, musimy uważać, żeby siebie nie zrzucić z tego jednego czanka, bo wtedy też zginiemy.
No właśnie, musimy bardzo ufać sobie. Dobra, ja w takim razie zrobię pierwszy kilof, oczywiście drewniany, którym wkopiemy się tutaj niżej. Dawaj!
O tak, to jest dobry pomysł. Ej, w ogóle dlaczego ty zrobiłeś drewnianą łopatę? Co to ma być? Powinieneś zrobić kamienną!
No ale Pimpek, drewniana łopata na początek jest git, nie miałem kamienia. Patrz, dopiero teraz wykupuję go i lecimy w dół. Tam była jakaś skrzynka, pamiętasz? W tamtą stronę.
Masz rację i dodatkowo chyba widziałem tam jeszcze oko kresu. Przy tej jaskini.
Ale nie jestem do końca pewien.
Serio? Dobra, ja się kopię w tamtą stronę i mam nadzieję, że to będziemy. Pimpek, czas nam ucieka, mamy tylko 25 minut. Czy my to przeżyjemy i pokonamy smoka?
Nie no, naprawdę już tyle minut minęło, ja w to nie wierzę.
No właśnie, musimy naprawdę przytryhardować, żebyśmy wygrali tą giereczkę. I tutaj gdzieś powinno być ta jaskinia, którą widzieliśmy.
O, na pewno, dobra, ja ci pomogę kopać. Też zrobiłem sobie drewniany kilof, ale chociaż powinieneś zrobić już trochę lepszy.
No właśnie, idę w tym momencie sobie wymienić mój kilof na kamienny, więc ja biorę sobie oczywiście tutaj kamienia i patrz to, teraz mogę kopać szybciej. Dawaj, musimy zobaczyć, co było w tamtej skrzynce.
Ja też lecę za tobą, ja nie mogę, trzeba to sprawdzić. Musimy zejść niżej. Ej.
Patrz, tutaj jest żelazo, już widzisz, tak, musimy zejść. Chodź tutaj, Pimpek, jest ta jaskinia, którą widzieliśmy i tu jest nawet skrzynka. O!
Tak, patrz, to jest to, co widziałem. Wow, ale itemy w tej skrzynce, a zobacz, co jest tutaj. Tego bardzo dużo potrzebujemy.
No tak, bo tutaj trzeba oczywiście te oczy wsadzić do portalu do endu i ten end powinien być gdzieś na dole. Za chwilę to zrobimy. Czekaj, Pimpek, tylko na początku zróbmy drugi crafting table. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale nie będziemy się tyle razy cofać. Ja teraz zrobię kilof oczywiście żelazny.
Co? Ale kozacko, ty już miałeś przetopioną sztabkę żelaza, ja muszę sobie niestety zrobić.
No Pimpek, była ona w skrzynce, więc miałem naprawdę farta. I zobacz, stąd widać nawet cały nether, który tutaj jest.
Masz rację, a wiesz co, możemy chyba też spojrzeć, co jest jeszcze niżej, tylko musimy wejść troszeczkę wyżej, żeby zobaczyć to z góry.
Tak, Pimpek, i wiesz co, ja mam mega pomysł. Patrz, przetopię tylko 3 sztabki żelaza i za chwilę, jak zobaczysz mój pomysł, to naprawdę się przerazisz.
Co? Trzy sztabki żelaza? Ale po co ci niby one?
Zaraz, Pimpek, zejdziemy niżej, bo to jest mój epicki pomysł. Patrz, wystarczy nam tylko 3 i weźmiemy wodę z góry i wylejemy ją na dół.
To jest na pewno dobry pomysł, no nie wiem, ej, w sumie masz rację, nie będziemy musieli schodzić, a patrz, kliknij sobie w trzecią osobę i widać, że pod nami jest jakaś jaskinia.
Tak, Pimpek, to dawaj, ty się wkop tutaj niżej, żebyśmy oczywiście mogli to zobaczyć, a ja spróbuję wziąć wodę za ten czas. Co ty na to?
O tak, świetny pomysł, woda jest bardzo ważna, dawaj, ja już się kopię tutaj na dół.
Dobra, zrób tutaj schodki, ja już mam 3, więc teraz w tym momencie zrobimy oczywiście wiaderko i my oszukamy ten jeden chunk. Dobra, ale w tym momencie musimy się podbudować tutaj do tego miejsca i za chwilę tutaj będę, Pimpek.
Masz rację i pamiętaj, żeby wylać wodę, to jest najważniejsze. Jeju, my chyba oszukamy tego jednego czanka.
No właśnie i widzowie, zobaczcie to, w tym momencie podejdziemy do Pimpka, ale z drugiej strony. Pimpek, uważaj, wylewam teraz wodę!
Spoko, czekam na ciebie, ej, wszystko w porządku?
Ha! Tak, Pimpek, teraz możemy szybciej się przemieszczać, mamy 20 minut, przecież my to musimy pokonać, co nie?
Luczek, ale uważaj, nie schodź tutaj aż tak nisko, tu jest kopalnia i straszne pająki.
Co? Czekaj, muszę to zobaczyć. Faktycznie słyszę coś, ale czekaj, my będziemy musieli z nimi się poradzić. O nie, tu jest szkielet, dobra, ale od tego szkieleta będziemy mogli upolować jakiś łuk, co ty na to? I potem przyda nam się to w walce ze smokiem.
No pewnie, że tak, to jest idealne. Ja zrobiłem drugi piecyk i przepalamy troszkę więcej tego żelaza, no bo wiesz, nigdy tego nie jest za wiele.
No właśnie, i wiesz co, Pimpek, ja zrobię mieczyk w tym momencie żelazny, to chyba jest dobra opcja, co ty myślisz?
O Tak, mi też zrób, tylko ty chyba nie masz żelaza, co?
No właśnie, wiesz co, zrobię ci kamienny mieczyk i dawaj pokonamy tamte mobki, żeby zdobyć troszkę może mączki kostnej. Tak, ona nam się przyda wtedy.
No na pewno, ale myślisz, że damy radę? O, ja się boję, że ich będzie za dużo.
Spokojnie, o, tu jest pająk, dobra, ej, tutaj pająk ma oczywiście te nici, więc na pewno nam się przydadzą, tak, do zrobienia łuku.
O tak, tylko uważaj, bo te małe pająki zatruwają, a trucizna jest bardzo niebezpieczna.
Co ty, Pimpek, gadasz poważnie? Dobra, musimy stąd sobie poradzić. O, tu jest spawner, dobra, będziemy musieli go wykopać zaraz.
Ja go zamurowałem, patrz, ale uważaj, tutaj szkielet strzela i ile tu jest pająków!
O nie, szybko, Pimpek, dawaj, pokonujemy je, szybko, łów, dobra, udało się i dostałem chyba w ogóle kości od tego szkieleta.
Ja nie mogę, Luczek, zamurowałem to, tych pająków jest tutaj za dużo, chyba dlatego, że jest tutaj bardzo ciemno, ale patrz, co jest niżej, znalazłem coś.
Tak, tu jest więcej żelaza, Pimpek, możemy go przetopić. Czekaj, a ja chcę zobaczyć, czy tutaj coś jest. Ej, tutaj widzę już bliżej jesteśmy tego zejścia na sam dół, a w ogóle przejdę się tutaj tą wodą na sam dół. Chcę zobaczyć, co tutaj będzie.
Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, uważaj na niebezpieczeństwa.
Spokojnie, damy radę, Pimpek. Ej, tutaj są diamenty, jestem tak blisko, patrz, teraz sobie je tutaj podbuduję, mam to!
O tak, dawaj mi je, ale Luczek, podziel się tymi diamentami, nie zabieraj wszystkiego dla siebie.
Nie no, Pimpek, zobacz, może ci je dam, zobaczymy, ale już mam, uwaga, ile diaksów sobie wezmę je tutaj. 5 diamentów, 6!
A, dobra, teraz mi oddaj te diamenty, bo cię zrzucę!
Ej, Pimpek, no musimy współpracować, bo inaczej dedniemy, mamy 20 minut, a to jest raczej wykonalna robota, tylko tam w tym nederze może być ciężej, co nie?
Masz rację, dlatego musimy się super uzbroić. Tutaj na górze też masz emeraldy, jakbyś chciał do zebrania.
Na górze chyba był wieśniak, z tego co mi się wydaje, może byśmy mogli coś wytradować za nie.
Tylko jesteś pewien, że on cokolwiek sprzedaje? No nie wiem, weź tutaj jeden emerald i tam jest jeszcze drugi.
No dobra, weźmy w takim razie i pum, dobra, mamy 2 emeraldy.
Weź, ja go zabrałem, cyk, to jest dla ciebie.
Dobra, wezmę sobie go, Pimpek, i w tym momencie musimy naprawdę przerobić wszystko i zrobić uzbrojenie. Ty się zajmij zbrajaniem nas, żebyśmy mieli wszystko i ja cię tutaj pomogę, tylko żeby nas nie zrzucił, nie! Ach.
A, co to było? Widziałeś to, Luczek? Prawie byśmy tego nie przeżyli, a tu jest więcej chyba szkieletów.
Tak, tu jest większa jaskinia, dawaj, tutaj będą na pewno diaksy, bo to jest ten poziom, patrz, o nie! Uf, o dawaj, dawaj go, Pimpek!
Uważaj, uważaj, rozwal tego szkieleta i mamy to!
O!
Tak, miałeś rację, tu jest więcej diamentów i czekaj, czy ja tutaj widzę oko?
O! Tak, tu mamy kolejne oko i zejdźmy zaraz niżej zobaczyć, ile ich w ogóle brakuje i diamenty!
Ja nie mogę, ile tego jest, ale świetnie, udało nam się, mamy tyle diaksów.
Ha! No właśnie, Pimpek, mam aż 11, chyba możemy z tego zrobić mieczyk albo klatę, to będzie chyba dobry pomysł, co?
No na pewno, ale wiesz co, ja chyba sobie wykopię złoto, bo ja nie będę mieć tyle diamentów, co ty.
Dobra, a w takim razie, Pimpek, może wejść sobie ci na górę, zrobić nam całą farmę pszenicy, żebyśmy mieli co jeść, bo tutaj życie szybko schodzi, co?
W sumie masz rację, tak, i zrobię ci zaraz chlebki, poczekaj na mnie sekundkę.
Dobra, Pimpek, to ty idź się zajmij tam górą, a my w tym momencie, widzowie, zejdźmy niżej. Chcę zobaczyć, czy coś będzie tutaj niżej na tym jednym czanku. Tu jest redstone i wezmę sobie F5, żeby widzieć wszystko.
Możesz mówić.
Tylko uważaj, Luczek, nie spadnij na dół, tam jest niebezpiecznie!
Spokojnie, damy radę. Ej, jestem chyba w tym momencie przy endzie, o ile się nie mylę, jeżeli to jest to w ogóle. Czekaj, spróbuję tędy wejść i czy coś tutaj jest? Tak, tu jest end, Pimpek!
Co ty mówisz?
<gasps>
Znalazłeś naprawdę ten portal?
Tak, Pimpek, tylko czekaj, mam tutaj trzy oczy i brakuje nam raz, dwa, trzech oków.
Jak to jeszcze trzy? Ale my już zebraliśmy dużo!
Czekaj, Pimpek, może musimy poszukać jeszcze bardziej na tym jednym czanku, bo nie byliśmy wszędzie i może trzeba iść jeszcze do Netheru.
O, a co ty mówisz? Do Netheru powaliło ich!
No właśnie, mamy 18 minut, więc Pimpek spokojnie, musi nam się udać. Weźmy teraz, zróbmy krzesiwo za chwilę i wykopmy jakiś obsydian.
O tak, to by się na pewno przydało i zobaczysz zaraz, co ja mam. <laughs> Hehehe, nazbierałem parę rzeczy.
Dobra, chcę to zobaczyć, Pimpek, a tutaj widziałem coś, poczekaj, muszę to wykopać. Tutaj był jakaś ryba tutaj była, Pimpek. Patrz to, ej, znalazłem jakieś akwarium normalnie.
Co ty mówisz, na jednym czanku to w ogóle istnieje?
Ej! Tak, i tutaj są aksolotle, poczekaj, muszę to zamurować, żeby one nie wyszły i czekaj, tutaj gdzieś powietrze jest, patrz to! O!
Wow, ale super jaskinia, muszę tam wejść!
Ej, tak, Pimpek, tutaj chyba jeszcze nie byliśmy, to jest jakaś mała, czekaj, tu jest pełno złota!
Co tu się dzieje? Dobra, zbieraj wszystko, to się na pewno nam przyda. Ja nie mam jeszcze całej zbroi żelaznej.
Tak, Pimpek, i mam kolejne oko kresu, znalazłem, ale epicko, ty!
Co? Jak to? Znowu? To czekaj, brakuje nam chyba jeszcze dwóch.
No tak, dwóch, gdzie mogą być dwa? Albo będą tutaj na tych czankach, albo trzeba iść do Netheru, wydaje mi się, że tam będzie coś, co nie?
No tak, w Netherze, o nie, ale to będzie mega trudne, przecież tam jest super niebezpiecznie.
No właśnie, Pimpek, spokojnie, za chwilę tam pójdziemy. I wiesz co? Tutaj są rybki, tylko nie wiem, czy je zabijać. Chyba je zostawimy, trzeba zrobić uprawę inną, co nie?
No spoko, patrz, ja już tutaj zrobiłem i dzięki akurat szkieletu też zrobiłem mączkę kostną, więc ta farma jest już prawie skończona.
Dobra, idę to zobaczyć, jak wyszło u ciebie, tylko czekaj, weźmy jeszcze tutaj żelazo całe, ono było chyba jeszcze wyżej, tak.
Możliwe, nie wiem, tego żelaza jest dosyć dużo, ja już mam prawie całą zbroję.
No Pimpek, mało tego żelaza, ale dobra, wiesz co, wezmę te piecyki, żebyśmy je mieli już potem, co nie?
No tak, wszystko się przyda i chodź tutaj, zobaczysz moją farmę, ale ją zbudowałem.
Wow, Pimpek, ale będziemy mieli jedzenia, świetnie!
Co nie, to się mega przyda, dzięki temu, że zabiliśmy dużo szkieletów, teraz mogłem to szybko wyrosnąć.
No właśnie, i czekaj, tutaj jeszcze są świnki, nie wiem, czy robimy z nich farmę, czy po prostu je zabijamy, a ten villager nie chce się w ogóle tradować, nieźle.
No nie, czemu tak macha głową? I wiesz co, zabiłeś już jedną świnkę, więc trudno, świnki zabijamy, będziemy żyć na chlebku.
No właśnie, w sumie to będzie dobre, bo zrobilibyśmy farmę, ale my musimy przetrwać, my nie musimy oczywiście tutaj zrobić jakiegoś wielkiej wioski, tylko musimy wydostać się stąd.
No prawda, i teraz czekaj, czy ty w ogóle znalazłeś dwa obsydianu, bo w sumie tego nie mamy.
Nie, Pimpek, ale ty masz z tego, co mi się wydaje, żelazo, więc zrób wiaderko i musimy zabrać tą wodę i połączyć ją z lawą, która jest na samym dole.
Masz rację, przecież to jest taki dobry pomysł. Jak weźmiemy lawę z dołu, to wtedy możemy ją dać i nie musimy mieć diamentowego kilofa.
No tak, Pimpek, i poczekaj, tutaj też możemy zrobić łuk, tylko brakuje mi jednej nici. Masz ją, Pimpek, proszę, błagam, ty też zabijałeś szkielety.
No Pewnie, że tak, zobacz na to!
O!
Udało mi się zdobyć jedną, jak zabijaliśmy pająki. Tadam, zrób sobie łuk!
Dzięki wielkie, Pimpek. Dobra, w tym momencie możemy skraftować łuk. Zobaczcie, widzowie, świetnie, mam to jak normalnie szkielet i mam tylko dwie strzały.
O tak, jak to, dwie strzały? Czekaj, ja też mam dwie, to trochę mało.
Dobra, Pimpek, spokojnie, ja mam 4 na smoka, no nie wiem, czy nam to starczy. I czekaj, co ja mogę tutaj zrobić? Zrobiłem klatę i zostały mi 3 diamenty.
Zrób kilof może diamentowy, co ty na to?
Tak, wtedy szybciej wykopiemy obsydian, który zrobimy, więc to będzie dobry pomysł. Dawaj, Pimpek, zrobię akurat pyk, świetnie. I tutaj trzymaj ten stary, żelazny, on też jest dobry.
No dzięki, przyda mi się na pewno, ale chodź, ja już zrobiłem dwa wiaderka, teraz musimy iść po lawę i patrz, co zrobię, chyba skaczę tam na sam dół.
Ej, ja też, Pimpek, skoczę, juhu! Dawaj, to jest bezpieczne, co nie?
Wow, no nie wiem, powinniśmy chyba schodzić normalnie, ale tak jest ciekawiej. I czekaj, czy my dobrze spadamy? A, uważaj!
Dobra, Pimpek, jestem idealnie, zobacz, znalazłem to miejsce, ono było tutaj i tutaj z boku jest lawa, ona nam się przyda.
O tak, mam dwa wiaderka, jedno i drugie. Chodź teraz na górę, na pewno ten portal będzie zrobiony.
Ty, Pimpek, umiesz robić portale, więc chcę zobaczyć, co ty wykombinujesz. Zostało nam 14 minut, no nie!
Ej, już połowa czasu za nami, nawet tego nie zauważyłem. Tak dobrze mi się gra, no co to ma być? Chyba tego smoka nie rozwalimy, Luczek.
Spokojnie, pójdźmy do Netheru i zobaczymy, tam może będą Endermany i zrobimy jakieś Blaze Rody, bo nie wiem, tutaj nie ma więcej oczu kresu, co nie?
No masz rację, patrz, ja już mam dwa wiaderka z lawą, tylko chodź ze mną, twoja woda też mi jest potrzebna.
O! Moja woda? Poczekaj, o, muszę ją zabrać z tego źródełka w takim razie.
No co ty mówisz? Szybko, chodź tutaj, ja już buduję to.
Dobra, Pimpek, spokojnie, już czas nas goni, jest mniej niż połówka. Dobra, ale co ja mam zrobić, Pimpek, szybko?
Tutaj w tym miejscu na górze wylej wodę, a ja wyleję poniżej tą lawę.
Dobra, zróbmy to w takim razie. Uwaga, ja w tym momencie to wylewam, świetnie, takie coś.
O patrz, a ja tutaj postawiłem jedno wiaderko i teraz czekaj, tutaj muszę postawić lawę, tylko ta woda musi to przykryć.
Dobra, zrobię to jeszcze raz, postawię to i świetnie, dawaj w tym momencie, jest!
Bum, udało się, patrz, idealny portal!
Świetnie, Pimpek, teraz tylko wystarczy zabrać tą wodę i zapalić go. Dobra, to było prostsze, niż mi się wydawało. Wiesz co, Pimpek, wydaje mi się, że teraz musimy wykopać gravel, żeby mieć krzemień.
No tak, ja mam jedno żelazo, ale w ogóle nie mam tego gravela, musimy to zdobyć.
Dobra, Pimpek, w takim razie trzeba wkopać się w ziemię. No trudno, zróbmy to z góry, mam nadzieję, że mi wyleci.
Czekaj, mi się wydaje, że jak gdzieś na dole widziałem przy kopalni. Ha, muszę poszukać i czekaj, mam go!
Co, masz ten? Ja też mam tutaj gravel, on był na górze, tutaj na górze.
No tak, tylko czekaj, trzeba go kopać cały czas, bo ja mam taki bloczek.
Ja też mam bloczek, dobra, kopię go też, żeby mi wyleciało jedno krzesiwo. Błagam, czas nas goni, mam, Pimpek, dawaj na górę!
Dobra, już lecę, czekaj, dam ci też żelazo.
Uf.
Możesz w takim razie zrobić tą, jak to się nazywa, pochodnie, czy co to tam jest?
Dobra, jak to pochodnie? To jest oczywiście zapalniczka. Patrz to, robię w tym momencie coś takiego i to jest najprostszy mechanizm. I teraz będziemy mogli wejść do Netheru, dawaj!
O tak, tylko czekaj, ty masz tylko diamentową klatę i zero żelaza, bo ja wszystko zużyłem, hehe.
Spokojnie, Pimpek, tak. A tutaj oczywiście będzie też jeden chunk Nether, więc wejdźmy to zobaczyć.
Ej, jesteś pewien? To będzie naprawdę jeden chunk?
Tak jest, Pimpek, i chwileczkę, jesteśmy, zobacz, jak to wygląda!
Zobaczcie na górę, tam jest na górze!
Ej, jak ja tego nie zauważyłem? Dobra, świetnie. I tutaj jest piglin, taki, sorry, nie będziemy z nim w ogóle zadzierać, co Pimpek?
No tak, wiesz co, nie bijmy go, bo on wtedy przyzwie swoich braci i będziemy mieli przewalone. Ej, czy mi się wydaje, ty będziesz mieć wystarczająco cobblestone'a?
No właśnie nie, Pimpek, ty weź to zbierz i dawaj wracamy do normalnego świata, bo tutaj chyba gdzieś jeszcze jedno było na dole, musimy to znaleźć i już będzie koniec.
No nie gadaj, super, nie mogę się doczekać! I szybko, bo mamy już ledwo 10 minut!
No serio, Pimpek, dobra, chcę zobaczyć szybko, jak to wygląda tutaj z boku, bo to jest serio ciekawe. Jeden chunk w netherze. Ej, tutaj coś jest, nie wiem, czy idziemy po to, może jakieś itemy tutaj będą.
Możemy spróbować i czekaj, spadło mi oko, ono jest tutaj obok ciebie.
Jak to obok mnie? No dobra, weź to, faktycznie widzę to i za chwilę się jakoś podzielimy. Ty to musisz wsadzić. Dobra, wejdę tutaj na dół i chcę zobaczyć, co tutaj będzie. I chwilę.
Tylko uważaj, o, czekaj, tu jest jakaś twierdza, no nie, tu jest niebezpiecznie!
Czekaj, Pimpek, może coś tu będzie. Spróbujmy wkopać się niżej, może coś tutaj jeszcze będzie. Chwileczkę. Ej, wkopałem się gdzieś, co to jest? O.
O, Luczek, wszystko w porządku, żyjesz tam?
Tak, Pimpek, tu jest skrzynka i są jeszcze, wow, jakieś zbrojki, widzisz to?
Co ty mówisz? Co to jest? Wow, ale to jest potężne!
Tak, Pimpek, i czekaj, tu jest nawet totem, biorę go, tak, to nam się przyda na smoka, musimy go pokonać za chwilę.
Ej, takimi itemami na pewno go rozwalimy, tylko czemu ty wszystkiego nie zabrałeś? Ja chcę tą klatę netherytową!
Ja wezmę hełm, sorry, i teraz jestem cały uzbrojony, na smoka idealnie, w ogóle jak nam się te itemy zebrały. Dobra, musimy w tym momencie wrócić, mamy jedno oko kresu, które musimy tam wsadzić i jedno nam zostanie chyba.
Łap tutaj, ja ci je daję, czyli w takim razie brakuje nam ostatniego.
Tak, Pimpek, i wiesz co, chyba trzeba stąd wyjść. Wydaje mi się, że mamy 9 minut tylko, więc zróbmy to szybko. Nie, nie można tej lawy wylewać wody.
No tak, bo przecież to jest nether, ale patrz, możemy się podkopać tutaj do góry. Szybko, dajesz!
Dobra, Pimpek, dawaj, mamy bardzo mało czasu. Dobra, musimy pokonać tego smoka.
Nie no, spokojnie, na pewno się uda. To znaczy, mamy mało czasu, ale wydaje mi się, że tak na styk damy radę.
Dobra, wracamy do naszego świata i teraz idziemy do Enda na jednym chunku. To musi nam się udać, co nie?
No nie wiem w sumie, ile ty masz strzał, bo ja nie mam ich za dużo.
Ja mam 4, Pimpek, a ty?
O, no ja mam, nie wiem, z 20?
Co? Czyli masz więcej? Dobra, to przeżyjemy jakoś, Pimpek. Wiesz co, przydałoby się jeszcze zobaczyć te szkielety, żeby zabrać coś od nich, ale dobra. Muszę sobie posegregować w ogóle wszystko, zrobić sobie chlebki, żeby mieć to i musimy iść na sam dół, Pimpek, bo czas nas goni, chyba to już jest koniec.
No nie gadaj, serio, ja sobie też muszę zrobić łuk, bo ty mi nie zrobiłeś. No dobra, mam już łuk i jestem gotowy.
Sorry, Pimpek, naprawdę, nie wiedziałem, że nie będziemy mieli czasu i wiesz co, Pimpek, w tym momencie przydałoby się, żebyśmy zebrali trochę strzał, bo na smoka to jest ważne.
No tak, jeju, ja mam trochę mało, no 20 to nam nie wystarczy.
Dobra, trzeba tutaj pójść po na szkielety, na nie popolować, wiesz, więc dawaj tutaj na dół, teraz jesteśmy silniejsi, więc na pewno nafarmimy więcej tego.
No tak, one były gdzieś tutaj, tylko uważaj na te pająki, chodźcie tutaj.
Dobra, musimy poszukać głębiej, Pimpek, tutaj ich nie ma. Zejdźmy tutaj niżej. Ej, słyszałem tam zombiaka przy tych rybkach. Czekaj chwilę, jestem i nie, tutaj są zombiaki, Pimpek!
O nie, co ty zrobiłeś? Szybko rozwalaj je, rozwalaj, ja też ich biję.
Dobra, spokojnie, nasza zbrojka musi dać radę. Bijmy tylko powoli, strzały wylatują, to jest najważniejsze.
Tak, i strasznie dużo tych kości, czy czego tam jest. Wow, ile tego dostałem!
Tak, Pimpek, ja mam 5 strzał, to nie jest chyba zbyt dużo, ale tutaj możemy zebrać jeszcze te strzały tutaj z góry.
Ej, czekaj, czemu to są dwa szkielety pod nami? Co jest?
Ej, szkielety pod wodą, one się nie topią tak w ogóle?
To jest dosyć dziwne, chyba nie, bo one są takimi nieumarlakami, czy coś takiego. I patrz, te rybki wychodzą tutaj na zewnątrz, o, o.
Dobra, no w sumie niech wychodzą. Dobra, Pimpek, chodźmy na dół, bo zostało nam tylko 5 minut, dawaj tutaj niżej!
No nie, na pewno damy radę, dobra, schodzę tutaj z tobą!
Dobra, Pimpek, szybciutko, musimy tutaj przejść, ale wiesz co? Wydaje mi się, że coś przeoczyliśmy. Wydaje mi się, że coś na górze było jeszcze.
Jak to? Co przeoczyliśmy? No nie gadaj, nie mamy już czasu chyba, żeby się wracać.
No tak, Pimpek, i zostało nam jedno oko, czaisz to? Dawaj, kopiemy się wyżej, bo może coś nad nami jest.
No co ty mówisz? Nie wierzę w to, szybko, nie ma czasu i patrz, tu są te silverfishe!
No tak, Pimpek, i zaraz zginiemy, jak tego nie przejdziemy, więc musimy, a nie, pokonać smoka, a te małe robaki nas biją, dawaj tutaj do wody.
Co tu się dzieje? Zostawcie mnie, pomocy!
Dawaj, Pimpek, do wody, szybko, tutaj o się podbudujmy i mam nadzieję, że tutaj coś będzie, szybko musimy się przekopać.
Jeszcze jedno oko i będzie koniec!
Patrz, jest tu coś tutaj, idealnie trafiłem, ty, patrz, idealnie! Tutaj jest jakaś, co to jest, twierdza, widzisz, mówiłem, tu jest skrzynki dalej są.
Masz rację, w tych skrzynkach na pewno będzie jakaś perła, jest chyba, nie?
Wow. Tak, są perełki na luzie i diament nawet, tylko to mi się nie przyda. Złote jabłko to biorę, to się przyda na smoka.
O tak, dawaj, nie no Luczek, chyba to zaraz przejdziemy!
Tak, tutaj są jeszcze te spodnie, jakbyś chciał, dawaj. I mam ostatnie oko kresu, Pimpek, tutaj się tak super złożyło.
Uff, udało się, dobra, to teraz wracaj, tylko uważaj na te małe myszki, żeby cię nie uderzyły.
Czekaj, Pimpek, mi się wydaje, że tutaj jeszcze coś będzie, bo to jest takie dziwne zbudowane. Mamy 5 minut, akurat mi się uda, ale tutaj będzie chyba jakaś skrzynka. Tak jest! Podejdźmy do niej, jestem ciekawy, co w niej będzie. Są jakieś książki z enchantem i nawet są strzały. Biorę tylko chwilę, wiesz co, to nam się nie przyda oczywiście enchanty, bo nie ma tutaj enchanting table.
No i nie mamy czasu, żeby to zrobić, dawaj do mnie, ale za to strzały są bardzo przydatne.
Dobra, Pimpek, wiesz co, wkopię się w dół, tylko nie wiem, gdzie tutaj jest było wyjście. Czekaj, którędy ja przyszedłem w ogóle? Gdzieś tutaj z boku, tak.
Chyba schodź na dół, o, widzisz jakąś wodę może schodzącą, to tędy się kieruj.
Tak. Tak, widzę to. Wow, prawie bym spadł na dół. Dobra, Pimpek, teraz musimy to przejść. Zostało nam 4 minuty do przejścia tego.
Szybko, bierz chlebek, troszkę ci tutaj go rzuciłem. I teraz czekaj, chyba jest wszystko gotowe.
Uuu.
O, możemy tam wejść.
Dobra, Pimpek, ty jesteś w ogóle uzbrojony, bo ja chyba tak. Czekaj, muszę sobie całe EQ przesortować, czyli takie chlebki, jedzenie i jakieś bloki do budowania. Masz? Daj mi trochę kobla.
No dobra, weź sobie może pół staka, tyle ci powinno wystarczyć.
Dobra, tyle mi powinno wystarczyć, ale zobaczymy, jak jest w Endzie. Lecimy do endu, Pimpek, i chwileczkę. Wow, jak to wygląda!
Zaraz, czy ten end też jest na jednym czanku? No nie, my się tam musimy dostać!
Dobra, Pimpek, i wiesz co? Nie patrzmy się na te endermany, bo mogą nam zrobić krzywdę. Dawaj szybko, Pimpek, i tutaj mamy łuk idealnie do zabijania tych wież, tylko muszę trafić za pierwszym razem.
O, strzelaj, dobra, wiesz co, ja ci dam połowę moich strzał, ja się cały czas buduję, a ty strzelaj!
Dobra, Pimpek, wiesz co? Chyba musimy podlecieć wyżej. Ja mam też perełkę w razie czego, ale nie mamy tutaj wody, może ty ją masz.
No pewnie, że tak, tylko czekaj, pozwól mi dokończyć ten most, bo coś czuję się, że jest dosyć to ważne i czekaj, ten smok chyba zaraz będzie nas atakować.
Ja dobuduję. No właśnie, mamy 3 minuty na pokonanie smoka, to jest nierealny, Pimpek!
Weź tą wodę, to ci się przyda, a masz, dobra, dam ją tutaj, żebyś nie spadła.
Dobra, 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 jak nie spadła woda, dobra, lecę tutaj wyżej. Dawaj, Pimpek, musisz mi też pomóc.
No pewnie, że tak, czekaj, ja się może dobuduję do środka, albo nie, dobra, pomogę ci!
Patrz, ja robię taki trik, że cały czas daję wyżej tą wodę i dobudowywuję się.
Ej, to jest taki dobry pomysł, musimy wejść na górę, bo wtedy rozwalimy każdy możliwy kryształ i zniszczymy tego smoka!
Tak, Pimpek, tylko mamy do pokonania smoka 3 minuty, to jest niemożliwe chyba.
Nie, damy radę, dawaj tutaj, o, musimy dać radę!
Dobra, Pimpek, ty stawiasz czy ja? Albo dobra, we dwoje, dawaj, jesteśmy już na pierwszej wieży.
O tak, dawaj, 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 z tej pierwszej wieży możemy rozwalić wszystko, tylko się odsuń, bo to zaraz wybuchnie.
Tak, wiem co, Pimpek, wiem, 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 odsuńmy się tak bardzo i uwaga, może uderzmy to strzałą, co ty na to?
Dobra, strzelaj, ja jestem niżej!
Wow, dobra, udało mi się, pierwsza zniszczona, tutaj druga, z góry strzelę wszystkie, Pimpek.
Ja też będę strzelać, tylko uważaj, wiesz jaki jest problem, niektóre z nich są takie zakamuflowane, chyba musisz się tepnąć do nich perłą.
Tak, dobra, ale akurat chyba dwie są zakamuflowane, więc mamy czas. 2 minuty, Pimpek, nie ma szans na pokonanie smoka.
No dawaj szybko, rób to, strzelaj, na pewno nam się uda!
Nie wiem, Pimpek, czekaj, nie da rady, nie mogę tego dosięgnąć w ogóle.
O, ja chyba trafiam, poczekaj!
Dobra, w takim razie szybko, szybko, szybko dobudowywuję się tutaj koblem tutaj na sam środek.
Tak, ty musisz może rozwalić te takie zamknięte rzeczy, a ja rozwalę te otwarte. O, chyba chwila, już zostało nam bardzo mało tego!
Dobra, ale smokowi leci HP, dobra, mamy 2 minuty, no nie, dlaczego tak mało czasu nam dała ta gra?
Ała, czekaj, ten smok mnie uderzył, ja nie mogę, widzisz to? O nie, to jest chyba trudniejsze niż mi się wydawało.
Mi też się wydaje, że to jest bardzo trudne i tutaj są te dwie, dobra, nie, tepnę się do tego peru, mamy minutę, dobra, lecę tutaj, pyk, dobra, świetnie i <gasps> prawie bym spadł, Pimpek, to było takie ryzykowne, czekaj, wylejemy tutaj wodę.
Dobra, ja też, patrz, użyłem perły i udało mi się tutaj przeteleportować. Rozwaliłem jedno z tych rzeczy, dawaj teraz na środek. Dobra, musimy zabijać tego smoka, dawaj, on już ma mało życia, no nie, i odleciał.
Dobra, Pimpek, nie ma już jak się regenerować, została nam ostatnia minuta do pokonania go, dawaj, Pimpek, musisz strzelać z łuku.
Nawalamy go, to mu strasznie dużo zadaje, dajesz!
Dobra, Pimpek, nie wiem, czy nam się uda, mamy 50 sekund.
Na pewno nam się uda, strzelaj szybko!
No nie, ten smok musi tutaj wrócić, poczekaj. Patrz to, Pimpek, on teraz zlatuje, zostało 40 sekund.
Dawaj, bij go z miecza, a dostaję!
Dobra, ja też go biję, dawaj, musimy tutaj w dole być, szybko, on się już nie zregeneruje.
Trzeba go zabić teraz, w tej chwili, no nie!
On uciekł, dobra, ale mamy 30 sekund niecałe, dawaj, strzelamy go z łuku, szybko.
Myślę, że damy radę, nawalaj w niego!
Dobra, Pimpek, ten jeden chunk jest serio mega ciężki, nie mieliśmy jak zebrać nawet itemków, dawaj w tego smoka, ja nic nie trafiam.
Naprawdę zostanie nam 20 sekund, to jest za mało!
Dobra, musimy dać radę, a dawaj szybciej, dostałem.
No nie, co tu się dzieje? Proszę, smoku, zlatuj tutaj na dół!
Zostało 8 sekund, no nie, 3 sekundy, Pimpek, chyba nam się nie uda, jemu zostało trochę życia, no nie, nie przeżyliśmy tego, czas się skończył.